Cześć, siema, z tej strony Goldzor, witam was bardzo serdecznie w 15 odcinku Paczkami po chwałę. Jak widzicie, na samym początku sprzedały nam się jakieś dwie rzeczy na transfermarkecie. No i jest to oczywiście kondycja za 1300 oraz Chemistry Style Kotwica za 2K, co daje nam w tym momencie 6819 monet. No i dozbieram sobie jednak do tych 7,5 w tym momencie, żeby mieć jakąś większą szansę w tym momencie na trafienie kogoś lepszego. No bo gdybym potrzebował jeszcze tych zwykłych zawodników, których i tak potrzebuję, to bym otworzył tam za 5K. Ale myślę, że spokojnie możemy tymi składami rozegrać jeszcze kilka spotkań następnych, tym bardziej, że jesteśmy dopiero w lidze szóstej i na pierwsze spotkanie w tym odcinku wyjdziemy tym oto też składem. Jak widzicie, tutaj wszystkim się prawie kontrakty kończą, więc niestety będę musiał im pododawać. Pierw kontrakt musi dostać Lomban, a on dostanie, który by tu kontrakt tobie dać? Myślę, że dostaniesz ten kontrakt, bo ich mamy naprawdę dużo razem z tym. I masz 17 kontraktów i na pewno już tego nie zużyjesz. Więc wychodzimy tym składem na pierwsze spotkanie, no i szukamy pierwszego przeciwnika w tym odcinku. A naszym pierwszym przeciwnikiem SNFC, więc chyba gramy z Niemcem. Dobra, różowe stroje, on w jakichś błękitnych. O, co ja teraz przycisnąłem? Nic sobie nie zmieniłem? Mam nadzieję, że nic, bo to naprawdę utrudni mi grę, jeśli coś sobie zmieniłem. 62 zgrania, 62 ocena ogólna, 34 zgranie. I to mi wygląda na trainerowca. Obym się mylił, Burdeński z Wisły Kraków na lewej pomocy. No, bardzo dziwny skład. No właśnie, co za frajer. Co za kutas. Po prostu takich ludzi powinni banować, bo teraz pewnie mi wszystkie kontrakty zjadło. No oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Więc dodaję kontrakty i szukamy, mam nadzieję, pierwszego prawdziwego przeciwnika w tym odcinku. Za nam, myślę, właściwego już pierwszego przeciwnika, Walsall United. Możemy wyjść w tych strojach BVB. No i zobaczmy jego skład. 82 ocena ogólna, 100% zgrania, skład z BPL, między innymi z Benteke, z Remim, z Oscarem, Willianem, Walcottem, Ramiresem, Dawidem Luizem, Cole, Ashley Cole na lewej. A kto jest na bramce, to tego nie zdążyłem zauważyć. Mam nadzieję, że nie Petr Czech, bo będzie mu naprawdę ciężko strzelić. No i zobaczymy, jak to nam pójdzie w tym spotkaniu.
Bez komentarza. Bez komentarza, co robi ten ziom. Taki skład kontra taki skład i ziomek postanawia grać metodą KSI-a, którego swoją drogą powinni powiesić za pokazanie tej metody. Salichowicz. Salichowicz. Salichowicz na Wellingtona. Wellington 1-1! Co za akcja teraz! I mamy wyrównanie w 24 minucie. Naprawdę irytują mnie tacy przeciwnicy. No i mam nadzieję, że już nie stracę głupich bramek, chociaż z jego stylem gry to tutaj mogę stracić tych bramek naprawdę dużo. Wellington. Sytner. Podłącza się teraz Austriak. Sytner. Wellington. Wellington. Troszkę tutaj stracił orientację Wellington, ale to dorzuci jeszcze. I to jest główka! I nie ma bramki, jak to tam wybronił teraz Petr Czech. Jeszcze Wellington. I nic już więcej z tego niestety nie wyjdzie. Szewicz. Ibišević, Wellington, ależ tutaj interwencja jeszcze. Joazinho. Ibišević, Joazinho. Joazinho, wykończ to! Strzela w Ibiševicia, ten jeszcze strzela! I nie ma bramki. Dużo teraz szczęścia mojego przeciwnika, ale jest kontratak, który nie będzie wykorzystany. Joazinho, szczęśliwie, Joazinho. Ibišević i to jest 2-1. Co za bramka teraz Bośniaka. I od 63 minuty prowadzimy z tym jakże frustrującym przeciwnikiem. Remi, no nie, no nie! Jakie to jest tępe! Ja od początku wiedziałem, że on to zrobi, ale obrońca nie reaguje. 2-2. Fuck this fucker. Willian. Niebezpiecznie teraz Benteke, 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 nie! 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 No nie, no stary! Jakie to jest gówno, to jest szok po prostu. Jak można wypluć taką piłkę? No wytłumaczcie mi to. Jak można wypluć taką piłkę? No zobaczmy to jeszcze raz. No jak można wypluć podanie? No bez komentarza i z taką ciotą zasraną przegrywamy. No i koniec. Przegrywamy z zasraną angielską ciotą, która cały mecz podawała piłki prostopadłe na tych swoich napastników. No i przy bardzo dużej dawce szczęścia niestety wygrała z nami. Na statystyki nawet nie patrzcie, bo to są wszystko uderzenia. No on uderzał z wszystkiego, co miał po prostu i liczył na takie wypluwanie piłki, jakie przydarzyło się niestety w 90 minucie Ustariemu. No i przez to to spotkanie wygrał. Naprawdę takich ziomków tylko za jaja wieszać, bo to są największe cioty w tej grze.
No i cóż, ciężko, ciężko, ciężko mi się pogodzić z tą porażką, bo naprawdę ziomek był tragiczny, nie zasługiwał nawet na jedną bramkę, a z nami wygrał. No i teraz nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu odegrać się na kolejnym przeciwniku, oczywiście w sposób fair play. Wybieramy Angielzory, dodajemy kontrakt Jonatharze Vieire, bo mu się skończył tutaj kontrakt, proszę bardzo, nowy. I szukamy drugiego przeciwnika w tym odcinku. Nim zaczniemy szukać tego drugiego przeciwnika, to otworzymy sobie jedną paczkę, a żeby mi na nią wystarczyło, to muszę tutaj sprzedać jednego złotego zawodnika. Myślę, że Liga Szwajcarska, w dodatku Szwajcar nigdy mi nie będzie potrzebny, więc mogę się go pozbyć. W taki oto sposób wystarcza nam na jedną złotą paczkę premium w tym momencie i ją właśnie sobie otworzymy. Może nas to wzmocni potężnie przed tym ostatnie spotkanie w tym odcinku, a przed kolejnymi oczywiście w kolejnych odcinkach. No i zobaczmy, kogo nam przyniesie Messi, ja to przewinę. No i mam nadzieję, że to będzie ktoś dobry. Chiellini! Tak! Chiellini, 86 overall. No i to jest dobra paczka w końcu. Chiellini to jest obrońca bardzo dużej klasy światowej. No i w tym momencie zdecydowanie ten koleś mi się tutaj przyda. Do tego Mulumbu z BPL, a więc również Kozak oraz Reinhardt no środkowy pomocnik defensywny, myślę, że od Nordtveidta będzie lepszy, więc paczka jak najbardziej udana. Wszystkich wysyłam do klubu, a tak z ciekawości sprawdzę, po ile jeszcze chodzi Chiellini, bo on jest chyba drogi. No 15 tysięcy, więc byśmy mieli na kolejne dwie paczki, ale myślę, że takiego zawodnika warto w klubie pozostawić. I zobaczmy, co tu jeszcze. Liga Szkocka to mi się nigdy nie przyda. Herb zmieniamy, ale zaraz go sobie zmienimy na ten brazylijski. O, proszę bardzo, Pontal Preta. Taki oto herb w tym momencie mamy. Stadion możemy sobie zmienić. Stadio Velodrome. No i co? Wszystko wysyłamy do klubu. Ja tam coś spróbuję może jeszcze zmienić i widzimy się, no jak już coś tam ewentualnie zmienię. Dobra, i to jest skład, którym wyjdziemy na drugie spotkanie w tym odcinku. Wprowadziłem tutaj Mulumbu, a Flaminiego przesunąłem troszkę na prawą pomoc, mimo że dalej to jest środkowy pomocnik. No i oczywiście zabrakło miejsca dla Payeta, więc tym spotkaniem, Jezus Maria, tym składem wychodzimy na drugie spotkanie w tym odcinku. Drugim przeciwnikiem chyba Polak, Terminatory 1, 2, 3, 4. Dobra, zagraj sobie w tych strojach. Jezu, znowu to mi się włącza, czemu? Ja zagram w Borussii, 81 ocena ogólna, 89 zgrania. Bardzo mocny skład, ale to zgranie tutaj mu wszystko niszczy. Jordi Alba, El Shaarawy, Cavani, Boateng, Hummels, Weidenfeller, Piszczek, Błaszczykowski, Aubameyang. I już tam tego środkowego pomocnika ofensywnego nie wyłapałem, ale składy oczywiście nieporównywalne, jeśli chodzi o jakość zawodników, ale myślę, że przy mojej dobrej grze spokojnie tutaj powinienem dać rady. Flamini, to jest już pierwsza akcja. Flamini na Bentekę. Nie, to Bent, Darren Bent.
Darren Bent, Bent już wystawia Jonathan Viera i to mogło być 1-0 od drugiej minuty, ale fantastycznie Weidenfeller. Uwaga, Flamini już w poszukiwaniu Benteke. Christian Benteke, jeszcze Lewis Holtby. Holtby, Benteke, Benteke broni i jeszcze nie ma bramki. Weidenfeller, co za dwie fantastyczne interwencje. To powinno być 1-0, tu jest bardzo duża nieskuteczność z mojej strony po raz kolejny. Holtby. Holtby, dobra wrzutka, Benteke i jednak z główki strzelamy, a więc nie udało się kilkadziesiąt sekund wcześniej z akcji, no to teraz z rożnego już się udaje. Christian Benteke, 43 minuta, 1-0. I przeciwnik w tym momencie chyba postanowił wyjść z tego spotkania, nie mam pojęcia dlaczego. Spotkanie dosyć wyrównane, ale tak też właśnie przeciwnik decyduje się uczynić. No i wygrywamy. Przez co zgarniamy oczywiście 3 punkty, mamy tych punktów 6, 4 nam brakuje do awansu do końca 6 gier, oczywiście ja tutaj mierzę, źle powiedziałem, 4 nam brakuje do spadku, 10 do awansu. Ja oczywiście mierzę w awans, a nie w utrzymanie, więc na kolejne emocje mam nadzieję zapraszam do kolejny odcinek, a w tym to było już by na tyle. Za trafienie Chielliniego przybijcie minimum 70 łapek, więc jeszcze raz dzięki, mówił Goldzor, pa pa!